Dzień dobry, witam w nowym programie Krzysiek Kuźmicz na Sportowo. Moim pierwszym gościem, nieprzypadkowo oczywiście, Tomasz Rzędkowski, menadżer Pilskiej Polonii, wcześniej Wiktorii Piła. E, witam Ciebie, Tomku.
Witam serdecznie, cześć, cześć.
Też nieprzypadkowo spotykamy się właśnie w tym miejscu, czyli na stadionie, w którym myślę Ty i ja czujemy się dosyć komfortowo. E, powiedz mi na początek, jakie jest Twoje pierwsze wspomnienie związane z tym stadionem? Ile lat temu się tutaj pojawiłeś po raz pierwszy?
No, na tym stadionie spędzałem dość dużo czasu od y, czasu swojego dzieciństwa, że tak powiem, bo no, moja przygoda z, w ogóle ze sportem rozpoczęła się od speedrovera, gdzie to jest takie przedszkole żużla. Y, no, tam zaczynali najlepsi, Rafał Dobrucki i, i Tomek Gollob i, i cała reszta zawodników. Każdy z tego speedrovera chce zrobić ten krok dalej i, i, i iść do szkółki żużlowej. No, spędzało się tu naprawdę wszystkie swoje wolne chwile po, po szkole, rzucało się plecak i przyjeżdżało na stadion trenować, bo jak w każdym sporcie chce się być najlepszym i, i trzeba trenować. Dla niektórych ten speedrower no to była taka śmieszna dyscyplina, dopóki sam jej nie spróbował i, i nie zobaczył, ile tam jest walki w kontakcie i, i no, każdy sport uczy jakiegoś i, i wyrabia charakter człowiekowi i, i no, po, po tym speedrowerze Yy, poszedłem do szkółki żużlowej, lecz niestety dowiedziała się o tym mama i, <laughs> i trzeba było, trzeba było zaprzestać treningów. Yy, a teraz od czterech lat yy, działam, działam tutaj w klubie i, i większość czasu, jak nie całe dnie, yy, no, spędzam tutaj na stadionie wśród żużlowców.
Mhm. Co mamie się nie podobało, to ryzyko zapewne, tak? Bo widziałem niektóre programy nawet z zawodów speedrowerowych, to tam niezłe wyniki osiągałeś, dwucyfrówki się pojawiały na twoim koncie.
Znaczy no,
E, z żużlem już było troszeczkę inaczej, tak? Bo tak jak mówiłem, to ryzyko zapewne jest dużo większe niż na speedrowerze i no matki mają prawo chyba się bać troszeczkę.
dokładnie, jak każda matka bała się o zdrowie moje, no wtedy nie było też takich zabezpieczeń, jak są w tej chwili na żużlu, nie było dmuchanych band, nie było tak dobrych kasków, nie było tak dobrych ochraniaczy, więcej było tych urazów kręgosłupa, gdzie to kończyło się no niestety wózkiem inwalidzkim. No i chyba wizja tego wózka przede wszystkim yy, no, odstraszała mamę. W tej chwili jeżdżę sobie amatorsko na żużlu i tak dopiąłem swego, i tak dopiąłem swego, musiałem spełnić to swoje marzenie i udowodnić samemu sobie też coś, że, że dałbym radę i, i, i chyba ta matka trochę też miała rację, bo dwa razy była na treningach i dwa razy miałem wtedy największego dzwona, także ma zakaz przychodzenia na stadion, <laughs> jak ja jeżdżę na motocyklu, także chyba, chyba to pod, podświadomość yy, matki zawsze, zawsze gdzieś tam z tyłu głowy jest, że ta matka jest na stadionie i, i człowiek się nie, nie koncentruje na tym, co powinien.
Kwestia czasu. Tak przeskoczymy trochę o kilkanaście lat, myślę, do przodu, do teraźniejszości. E, też nieprzypadkowo spytałem o twoje pierwsze wspomnienie, bo chciałbym się spytać o to, czy jakiekolwiek przeżycie na tym stadionie sprzed tych kilkunastu lat, czy w ciągu kilkunastu lat może się równać z tym, co przeżywasz obecnie. siedem tysięcy ludzi na trybunach, trzeci mecz z rzędu. Teraz szykujemy się do kolejnego spotkania u siebie i zapowiada się, że znowu będzie jakiś mały rekord frekwencji przynajmniej. E, myślałeś o tym w ogóle, że będziesz w takiej sytuacji jak teraz?
Nigdy w życiu nie myślałem o tym, że no, przychodząc nawet w latach dziewięćdziesiątych tutaj na stadion z ojcem, dwie godziny przed zawodami, że w ogóle mieć mniej, miejsce tutaj na tej trybunie, która jeszcze była trybuną typowo z piasku usypaną, każdy przynosił swój kocyk, był ten klimat i wtedy nawet no, człowiek nie marzył o tym, że kiedyś będzie zarządzał i rządził tym wszystkim tutaj w Pile, dobierał skład w okresie transferowym, no, będzie wszystko pierwszy wiedział, bo, bo, bo o wszystkim będzie decydował cały zarząd i, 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 i trener, ja, także, także no, no, na pewno są to jakieś marzenia, które się spełniły i cieszę się z tego bardzo, że znowu ten stadion zaczyna żyć i tętnić życiem i te ławki się zapełniają praktycznie do ostatniego miejsca.
Mhm. Wspominałeś o tych marzeniach. Jak to się stało, że z marzeń przeskoczyłeś właśnie na czynnego działacza, można powiedzieć, bo to nie był taki przeskok naturalny, gdzie przechodziłeś krok po kroku do przodu, tylko tak nagle jakby staliście się tutaj zwartą grupą, która tworzy pilski żużel.
Dokładnie. Ja pod koniec, w dwa tysiące jedenastym zacząłem mieć kontakt z Przemkiem i Piotrkiem Pawlickich, Pawlickimi. Z nimi tak zacząłem jeździć po zawodach, Pardubice, inne zawody. Jakoś człowiek wszedł w...
Czyli ty odkryłeś talent Piotrka, który teraz w Grand Prix startuje, tak?
Nie, ja nie. On ma od tego ojca i ja tam po prostu im pomagałem i jakoś się z nimi zaprzyjaźniłem. Oni dużo czasu spędzali u mnie w domu, jeżdżąc tutaj w Pile. No i tak ta przyjaźń, myślę, że trwa do dzisiaj. A potem no, losy pilskiej Polonii potoczyły się tak, jak potoczyły. Co roku były jakieś problemy. Yy, pojawili się ludzie, Tomek Soter, Asia Soter, yy, Łukasz Chudy, wtedy Robert Mankiewicz. Oni ten klub przejęli. Ja tak naprawdę byłem tym ostatnim do, do talii kart, bo
Znaliście się wcześniej? Ufaliście jakoś sobie, czy to było takie docieranie się?
nie znaliśmy się, nie znaliśmy się wcześniej, musieliśmy się poznać praktycznie od początku. Yy, Każdy sobie zaufać, yy, każdy musiał się jakoś podocierać, każdy w jakiejś innej no, dziedzinie starał się wykazać tutaj w tym klubie. I, no i tak jest do dzisiaj, tak jest do dzisiaj, działamy razem. Przeżyliśmy i, i, i ciężkie chwile, bo wiadomo, nie było pieniędzy, musieliśmy zrobić coś tak naprawdę z niczego, bez zaufania lokalnych sponsorów, którzy stracili to zaufanie do, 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 do w ogóle do, do tego sportu, żeby inwestować w ten sport. Nie chcieli inwestować w ten sport, bo z roku na rok był inny zarząd.
i no, nie było jakieś to wiarygodne.
A to było właśnie tak, że zaczynaliście na samym dnie, bo teraz nie ukrywajmy, ale to są najlepsze lata pilskiego żużla, no przynajmniej ostatnim dziesięcioleciu, jak nie więcej, dużo więcej na pewno. A zaczynaliście, no, powiedzmy, <laughs> bardzo kiepsko albo z problemami, bo to nawet spadek dostaliście taki, który wam ciążył przez kilka lat.
No, spadek na dzień dobry dostaliśmy i to bardzo duży, bo przejmując klub była deklaracja poprzedniego zarządu, że jest około osiemdziesiąt tysięcy zadłużenia. Po, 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 no nie trzeba było długo czekać, tych trupów z szafy zaczęło troszkę wypadać. Jak zaczęliśmy przeglądać wszystkie dokumenty, zrobiło się tego no, przynajmniej sto procent więcej. Nasz budżet wyglądał jak wyglądał w pierwszym roku. Skład zbudowaliśmy z zawodników, którzy jeździli bodajże za trzysta złotych za punkt, także no, byliśmy na etapie w tym momencie, nie obrażając nikogo, ale Rawicza, który no, do dnia dzisiejszego jeździ takimi zawodnikami, bo ma taki budżet, ale chwała za to tam działaczom, no, że, że mają wytrwałość przez tyle lat y, robić coś z niczego.
Chciało wam się na początku w to wchodzić, bo wiadomo, to jest ogromne wyzwanie, też pewnie nie do końca sobie zdawaliście sprawę z tego, jak wielkie.
No zapewne, nie, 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 nie zdawaliśmy sobie sprawy, że to jest tak wielkie przedsięwzięcie prowadzić klub. Każdy z nas miał pracę, którą trzeba, wiadomo, wykonać, trzeba zarobić na dom, na, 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 na dzieci, a no niestety klub to jest firma, tutaj trzeba być tak jak w firmie od rana do wieczora, kontrolować wszystko, kontrolować wydatki, kontrolować ludzi, którzy no, tymi pieniędzmi zarządzają i wydają je, żeby no, każda złotówka była przemyślana i, i, i wydana tak, jak powinna być wydana.
Mhm.
A, a, a co do... No początki były trudne na pewno, no bo w pierwszym roku byliśmy czerwoną latarnią. Wygraliśmy bodajże pierwszy i ostatni mecz. Drugi rok naszych działań to, to, to już był półfinał. Utarliśmy nosa panu Wodniczakowi tutaj w Pile i jak przyjechał Ostrów, z o wiele większym budżetem niż my. No potem był baraż, następny rok z Gnieznem. Też już Gniezna nie ma, tak jak i Ostrowa, a my jesteśmy dalej.
Ale to właśnie Gniezno to też był taki moment przełomowy, myślę, bo wtedy dużo osób chciało się poddać tak naprawdę. No, kibice, którzy tam pojechali w sile pięciuset, sześciuset może nawet, do Gniezna też byli załamani po tym meczu. Wiele miałeś takich punktów, gdzie wątpiłeś w to, że jest sens ciągnąć to dalej, czy może nigdy się taki nie pojawił?
Znaczy po Gnieźnie to miałem takie chwilowe, chwilowe, yy, że tak powiem, zwątpienie w to wszystko, bo tą porażkę potraktowałem jako taką trochę osobistą porażkę, bo prowadzi się tą drużynę, no, zarządza tymi chłopakami przez cały rok, próbuje coś się stworzyć i jeden mecz, jedne cztery punkty brakną do tego upragnionego celu, na który się pracuje cały rok. Yy, biega się po sponsorach, yy, robi się wszystko, żeby te płatności były na czas, bo jeżeli zawodnicy mają płacone, no to wiadomo, tak jak w pracy, każdy jak ma wypłatę na czas, to jest zadowolony ze swojego miejsca pracy, zadowolony z szefa i tak samo my chcemy, żeby nasi zawodnicy mieli Zawsze, zawsze zapłacone na czas i staramy się to robić od czterech lat.
Nie miałeś pretensji do niektórych zawodników, szczególnie tych najbardziej doświadczonych, bo no ich nie wiem jak to nazwać, czy zżarła trema, ale no punktów było malutko, tam były po dwa trzy punkty od Piotrka Śwista na przykład. Bardzo słabo się zaprezentowali niektórzy nasi zawodnicy po prostu.
Miałem pretensje do wielu zawodników i dlatego tych zawodników nie ma w tym roku z nami. Postanowiłem diametralnie zmienić ten skład, bo no, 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 druga liga się skończyła, a nawet tamten zespół już był za słaby na drugą ligę, żeby osiągać jakieś wyniki. Byli to doświadczeni zawodnicy, ale zawodnicy, którzy nie potrafili zdobywać tych cennych punktów na wyjazdach. Na pilskim torze oni czuli się jak ryba w wodzie, no ale no, żużel polega na tym, że trzeba w, u, u siebie wygrywać, a na wyjazdach walczyć. Oni tego nie potrafili. Jedynym zawodnikiem, który tam no, pozostał z tych starszych, to jest Piotrek Świst. Jest to też na pewno jakiś ukłon w stronę Piotrka za lata spędzone w Pile. Próbujemy mu no, stworzyć też nową jakąś ścieżkę kariery. Zrobiliśmy go trenerem juniorów, no bo no, nie ma, nie ma co tu ukrywać, to jest, zapewne jest ostatni sezon Piotrka na, na żużlu i, i, i na pewno chcemy, żeby zakończył ten sezon w Pile szczęśliwie, być może jakimś turniejem.
Po tamtym sezonie była jakaś poważna męska rozmowa z Piotrkiem, że on zaakceptował tą rolę, którą wy mu oferujecie, bo tak naprawdę myślę, że to była jego właśnie ostatnia szansa, żeby jeszcze pojeździć ten jeden sezon, ale z drugiej strony częściowo dziwię się, że pan Piotr na przykład nie robi dużych afer, jeśli chodzi o to odsuwanie od składu, bo wiadomo, on jest nadal ambitnym mężczyzną, e, chciałby na pewno jeździć, a mimo wszystko musi zaakceptować tą rolę, powiedzmy, siódmego zawodnika w składzie.
Czy Piotrek ma swój charakter i jego już się nie zmieni? My mieliśmy wiele, powiem tak, no, ciężkich męskich rozmów. A czy ma pretensje, czy nie ma, to teraz tylko wiem ja, bo ja muszę z nim rozmawiać i, i tłumaczyć jemu, dlaczego nie jedzie, tak? No, ciężko jest po wielu latach, kiedy się jest gwiazdą i numerem jeden w zespole, nagle no, tracić to miejsce w zespole na, na rzecz młodszych zawodników, którzy no, no, siłą rzeczy są no, lepsi od Piotrka. Piotrek swoje już w tym sporcie zrobił i od niego na pewno już nikt nie będzie wymagał dwucyfrówek. Ja mu życzę, żeby już do końca sezonu cało i zdrowo zakończył ten sezon i bo, bo naprawdę no, no, on już wszystko zdobył w tym sporcie.
Też z drugiej strony ty chyba po raz pierwszy w historii Wiktorii Polonii jesteś w takiej sytuacji, że możesz rotować tym składem, bo wcześniej jeśli jakiekolwiek zmiany były dokonywane, no to raczej było takie wróżenie z fusów częściowo. Ci zawodnicy albo wypalali, zdobywali dziesięć dwanaście punktów, albo byli totalną klapą. Teraz kogo kim zastąpisz, no to on naprawdę jedzie.
Dlatego budując ten skład w tym roku, yy, nie kierowałem się Zdobyczami bądź osiągnięciami zawodników z ostatniego sezonu, bo żużel jest takim sportem, że no mamy przykład Krzyśka Kasprzaka, tak? Wielu go w zeszłym roku skreślało, a w tym roku ja myślę, że on jeszcze pokaże, na co go stać, bo jeździć się nie zapomina. Być może są jakieś problemy finansowe, problemy rodzinne, tego nie wie nikt, a jak nie ma spokojnej głowy, to się nie jedzie. Skład budowałem na podstawie analizy poprzednich sezonów zawodników, jak oni jeździli w poprzednich sezonach, w jakim klubie, czy ten klub był wypłacalny, czy nie był wypłacalny, bo jeżeli klub nie jest wypłacalny, zawodnik nie ma z czego inwestować, a punkty same nie przyjadą, no chociaż nie starałby się nie wiadomo jak. I dlatego jest Michał Szczepaniak, dlatego jest Norbert Kościuch, dlatego jest Bjarne Pedersen, który miał być liderem, na razie nim nie jest, bo, bo mamy tak wyrównany skład, że ciężko komukolwiek się przebić i, i chyba na tym polega jakiś... Yy, właśnie na tym polega dobry skład w żużlu, żeby, żeby ci zawodnicy wszyscy jechali równo, juniorzy dorzucili te swoje cztery pięć punktów i, i, i mamy wygrany mecz.
A przed sezonem miałeś jakiekolwiek szanse, żeby badać też charakter zawodników, bo oni bardzo dobrze się dogadują w parkingu. W żużlu jest z reguły tak, że nie zawsze zawodnicy współpracują ze sobą, oni czasami sobie patrzą na ręce, są konkurentami, ty budujesz tutaj taki przyjacielski skład. No i też to widać po zawodnikach, którzy czekają, jak Brady Kurtz czy Kylie Newman, którzy no, cierpliwie czekają na swoją szansę.
Zacznijmy może od końca, od tymi zawodnikami, czy jak Newman i Kurtz, rozmawiam przynajmniej raz w tygodniu, wiedzą, w jakiej są sytuacji w tym momencie, wiedzą, że ten zespół wypalił i no, oni nie mają pretensji o to, że nie jadą, bo też nie chcą psuć atmosfery w zespole.
Ale każdy sportowiec czeka na pewno na swoją szansę.
Każdy czeka na swoją szansę, mają to obiecane i myślę, że w niedługim czasie sprawdzimy ich w tych meczach z troszkę słabszymi drużynami, bo też chciałbym zobaczyć ich w czterech spod taśmy, jak oni jadą, jak potrafią się odnaleźć na torze, bo byli na treningach, niestety, no, jak im pasował trening, nie pasowało chłopakom naszym, jeździli sami, no, z wiatrem ścigać się każdy wygląda fajnie, jest szybki, co innego jest czterech spod taśmy. A co do reszty zawodników, to, że jest atmosfera, to już po prezentacji yy, chłopakom powiedziałem, na czym po prostu no, nasza współpraca ma polegać. Jak będą wyglądały treningi, jak będą wyglądały powołania do składu, nie będzie tutaj yy, wariacji. Człowiek przez cztery lata no, popełnił błędy i to wielokrotnie. Najważniejsze to się uczyć i wyciągać jakieś wnioski ze swoich błędów. I moi zawodnicy tak naprawdę co do przypadków teraz ostatnich z Piotrkiem Świstem i Patrykiem Dolnym, wiedzą w poniedziałek już, kto jedzie w składzie. Oni mają mieć spokojną głowę, oni mają przygotować swój warsztat, swoje zaplecze sprzętowe, a niedziela, my przez cały tydzień mamy po prostu jako działacze robić wszystko, żeby oni w niedzielę mogli pokazać się z jak najlepszej strony. I myślę, że to Procentuje wynikiem na torze. Przed pierwszym meczem z Częstochową, nie widząc praktycznie zawodników na torze, bo oni nie wyjechali jeszcze pod taśmę ścigać się, bo nie było warunków. Oni w poniedziałek, tydzień prędzej wiedzieli, jaki jedzie skład, bo nie chciałem, żeby doszło do tego, że na treningach będzie tu jakieś Grand Prix i zabijanie się między sobą. Wielu, wielu y, zawodników teraz po paru meczach przychodzi i, i myśl, mówią, że no, po tym, co usłyszeli przed, przed pierwszym turniejem par tutaj w szatni, jakich zebrałem, stwierdzili, że albo mam nie po kolei w głowie, albo po prostu bajki opowiadam, bo nie spotkali się jeszcze w innych klubach, a jeżdżą wiele lat, żeby przed inauguracją sezonu wiedzieć, kto jedzie, nie widząc nikogo pod taśmą, tak?
Mhm. A często po, zaraz bezpośrednio po meczu podejmujecie decyzję z trenerem Michalisem o tym, kto pojedzie w kolejnym, bo po spotkaniu z Wandą trener mówił o tym, że być może trzech obcokrajowców się pojawił u nas na torze przy Bydgoskiej. Czy właśnie Newman albo Kurz byli brani pod uwagę, jeśli chodzi o tego trzeciego obcokrajowca?
Czy wiele razy jest tak, że no po meczu na gorąco coś się komentuje i jakieś tam myśli przez głowę przechodzą. Potem jest droga powrotna do domu i na spokojnie sobie tam analizujemy to wszystko, rozmawiamy z chłopakami i, i potem w środę już naprawdę jest awizowany skład, który, który zazwyczaj jedzie. Teraz no, mamy tutaj akurat rotację między Piotrkiem a Patrykiem, ale no, no, tak niestety czasami jest.
Jakie jest twoje nastawienie przed tym niedzielnym spotkaniem? Wiemy już, że na pewno siedem tysięcy osób przynajmniej się tutaj pojawi. Wynik jak zwykle pewnie obstawiasz ostrożnie czterdzieści sześć czterdzieści cztery, tyle wystarczy, mimo że rywal bardzo silny, na pewno nie będzie o to łatwo.
Czy mój wynik jest czterdzieści dziewięć czterdzieści jeden? Tak bym chciał, żeby ten mecz się zakończył. I myślę, że tak jak to niektórzy mówią, twierdza Piła zostanie niezdobyta i chciałbym tego bardzo. No dzisiaj, dzisiaj
Mówiąc o tym przed sezonem, że ma być to niezdobyta twierdza, wierzyłeś w to na sto procent, bo nie jest o to łatwo. Mamy naprawdę silnych rywali, a już Częstochowa poległa, która też była tutaj, może nie u nas faworytem, ale była uznawana za jednego z faworytów.
czy najbardziej przed sezonem obawiałem się trzech meczy. Częstochowa, Gdańsk i Daugavpils, tak? Jeżeli nam uda się wygrać z Daugavpils tu w Pile, to, to będę naprawdę szczęśliwy. Yy, tak jak już chłopakom powiedziałem, dzień prędzej mam urodziny, także ja nie chcę od nich prezentów, niech wygrają po prostu w niedzielę i, i będę szczęśliwy.
Apetyt rośnie, wśród kibiców na pewno, media też, tak jak często rozmawiamy, pompują ten balonik, a czy ty liczysz albo myślisz w ogóle o tej Ekstralidze, czy są tam na to szanse, czy raczej skupiamy się na tym bezpiecznym środku tabeli i w przyszłym sezonie powalczymy?
My działamy na spokojnie i, i media, kibice mają do tego prawo. Yy, Nas to cieszy, że o nas słychać, że o nas się mówi.
Sponsorzy widzą, że jest o nas głośno, także też to doceniają, że swoje pieniądze, które inwestują w klub, swoje prywatne pieniądze są i widoczne i w, te, w telewizji polskiej jest piła na językach, także myślę, że i nawet no, no, no doceni to pan prezydent naszego miasta, które naprawdę, wydaje mi się, w tym momencie promujemy najlepiej chyba ze wszystkich klubów y, pilskich, tak? Nie ujmując oczywiście nikomu, bo każdy wkłada dużo pracy i serca z pozostałych działaczy, no ale no, starczy spojrzeć na trybuny i wszystko samo przez się mówi, kto jest najpopularniejszy w Pile i jaka dyscyplina.
No to tym pozytywnym akcentem myślę zakończymy dzisiejszy odcinek. Gratuluję dotychczasowych sukcesów. Myślę, że widzimy się w niedzielę o godzinie czternastej, nie tylko z Tobą, ale ze wszystkimi kibicami. Myślę, że pogoda będzie odpowiednia, atmosfera jak najbardziej i oby tylko nasi zawodnicy e, popisali się tutaj zwycięstwem kolejnym w tym sezonie. Dziękuję bardzo za uwagę.
Dziękuję i zapraszam wszystkich w niedzielę.